Witam Cię cieplutko, serdecznie w tej przestrzeni programu, kursu online Przestrzeń. I muszę zacząć od tego, jak bardzo jestem wdzięczna ze swojego serca w Twoje serce za to, że wybrałaś być tutaj, na tej stronie, słuchając tego filmiku, bo pokazuje mi to, że w sobie, w swojej głębi pragniesz być więcej. Pragniesz być więcej dla osoby, która się dzieli z Tobą swoimi emocjami. Pragniesz być więcej, jeżeli chodzi o emocje ludzi, których masz w swoim otoczeniu dookoła. Pokazuje mi, że pragniesz być więcej w większym zrozumieniu w swoje emocje, wgląd w swoje przeszłe traumy, w to, co sama nosisz za sobą ze swojego, ze swojej historii w swoim życiu. Pokazuje mi to, że pragniesz na więcej. A w tej chwili żyjemy w tak ciekawym czasie, gdzie cały świat, jesteśmy wszyscy grupowo straumatyzowani. Dlaczego myślisz, że tak strasznie dużo problemów psychiatrycznych, psychicznych, psychologicznych wychodzą akurat w tej chwili? Dlaczego są tak bardzo wysokie ilości depresji, tak dużo ludzi mają lęków, mają niepokoju? Dlaczego jest tak dużo w tej chwili y, osób, które popełniają samobójstwo? Tak dużo ludzi w tej chwili umiera. Co się dzieje? Dlatego, że trzy lata temu odebrano nam wolność. Zrobiono to w bardzo systematyczny sposób. Z dnia na dzień troszkę więcej wolności, troszkę więcej wolności, troszkę więcej wolności. A nagle chodziliśmy w maseczkach, siedzieliśmy w domu, łączyliśmy się tylko ekranami. Nie wolno nam było wychodzić do lasu, nie wolno było nam wychodzić na spacery, nie wolno nam się było ruszyć, a gdybyśmy się ruszyli, to powiedziano nam, że mamy się bać wszystkich dookoła. Dlaczego? Bo zachorujemy, a jak zachorujemy, to umrzemy. I myśmy globalnie żyli w tak głębokim poczuciu lęku, że nie wiedzieliśmy, z czym my się tu zmierzamy, co się tutaj dzieje, czy ja to przeżyję, czy nie, czy moi bliscy to przeżyją, czy nie. To był globalny stan takiego wstrząsu. A co się dzieje, gdy pobudzamy poczucie lęku i braku kontroli tu i teraz?
Odpalamy tymi emocjami wszystkie nieprzepracowane chwile lęku, niepokoju, braku poczucia wolności, braku kontroli, co się nam nawarstwiały już od momentu porodu. Trzy lata temu żeśmy globalnie odpalili traumy wszystkich na planecie, którzy mają swoje wcześniejsze traumy nieprzepracowane. Witam Cię w tej przestrzeni. Jestem Aja. Jestem ekspertką traumy, która pracuje z ludźmi jeden na jeden w przepięknej Rywierze Majów w Meksyku. Mówią na mnie, że jestem uzdrowicielem, ale ja wierzę, że to ja nie jestem tym uzdrowicielem, ale jestem osobą, która potrafi przepięknie stworzyć przestrzeń, gdzie druga osoba czuje się przy mnie bezpieczna. A gdy ktoś czuje się przy mnie bezpieczny, to ten sam dla siebie ta osoba staje się uzdrowicielem. Dla samego siebie. My jesteśmy uzdrowicielami samych siebie, ale by się uzdrowić, by cokolwiek przepracować i przepuścić dalej, to my musimy być w tak ogromnej przestrzeni poczucia bezpieczeństwa. My musimy czuć taki spokój, żeby cokolwiek przepracować, bo jeżeli nasz układ nerwowy jest w jakimkolwiek stanie hiperreaktywności, to my nic nie przepracujemy, bo nasze ciało i nasze głowy są ym, za bardzo skoncentrowane na przetrwaniu, a nie na przejściu dalej. Ten program Przestrzeń jest stworzony dla osób, które w jakimkolwiek stopniu słyszą o emocjach drugiej osoby. Może jesteś terapeutą, edukatorem, yy, może masz kogoś w rodzinie, kto przechodzi jakieś procesy traumy, może jesteś partnerem osoby, która przechodzi traumę, może sama przechodzisz traumy i jest duże prawdopodobieństwo, że tak jest i wiesz, że tym procesem nauczysz się troszkę więcej o sobie. Dlatego, że jak cokolwiek próbujemy przechodzić, naprawdę przechodzić, nie tylko udawać, że to nie istnieje, było w przeszłości, yy, wysuwam pod dywan i zapominam o tym. Tu nie chodzi o to. Faktycznie do tej przestrzeni przystępują osoby, które są gotowe zmierzyć się z emocjami, nie bać się emocji. To są tylko emocje. Emocja, energia, która ma moc. Emocje są silne. I emocje, które wyciszamy, emocje, które ignorujemy, emocje, które udajemy, że one nie istnieją, gromadzą siłę i siłę i siłę i one później niszczą relacje, rozrywają rodziny, zawalają kariery i są w stanie rozpocząć wojny światowe. A jednak to są tylko emocje. To są tylko uczucia w naszym ciele, a jeżeli są to uczucia w naszym ciele, to powinniśmy my potrafić je przejść.
I są bardzo specyficzne narzędzia, które wspierają właśnie w procesowaniu emocji i ten kurs programu Przestrzeń nauczy Ciebie, co to są za narzędzia, byś Ty mogła dalej się dzielić z innymi. Zacznę od tego, no chyba słychać, polski jest mój drugi język. Urodziłam się w Kanadzie i wychowywałam się po angielsku, uczyłam się po angielsku z wykształcenia, całe swoje studia w kierunku neuronauki, konwencjonalnej medycyny, wszystko mam z języka angielskiego, więc polski jest dla mnie trudny. Ale jednak jestem córką Polski. Ostatnie cztery lata mieszkałam w Polsce i poczułam, jak głęboko Polska potrzebuje wyzwolić swoją energię, swoje emocje, bo ona już się bardzo długo gromadzi i powoduje bardzo dużo chaosu w tym narodzie, bardzo dużo smutku i nieprzepracowanego ciężaru. I dlatego nie pracuję po angielsku w języku, który jest mi łatwiejszy, tylko wracam do Polski i oferuję to w języku polskim, by wesprzeć w sposób, co na razie Polska nie czuje tego wsparcia i chciałabym zagrać swoją małą rolę w tym, żeby przekierować to działanie na wzrost. Jeżeli szukasz perfekcyjnie nagranego programu na temat wyzwalania traumy, procesowania traumy, przetrzymywania przestrzeni dla osób, które dzielą się swoimi emocjami, to to nie jest ten perfekcyjnie nagrany program. Są inne artykuły, na pewno są inne programy, inni ludzie, którzy mówią na ten temat bardziej perfekcyjnie, chodzi mi językowo. Ale ja nie jestem tą osobą i nie będę stopowała się przed nagraniem tego programu tylko dlatego, że mam lęk przed tym, że on nie będzie perfekcyjny. On nie będzie and that's okay. On jest mój i jest stworzony z serca, z mojego serca, w twoje serce. Byś poczuła się wsparta w działaniu z ludźmi, którzy potrzebują przestrzeń na bezpieczeństwo, by przeprocesować swoje traumy. Po drugie, wiem, że na tym programie spotykam się i z kobietami, i z mężczyznami. Panowie, widzę was. Jestem bardzo wdzięczna, że tu jesteście. Bardzo waszej pracy potrzebujemy, bardzo waszej męskiej energii potrzebujemy. Ale jednak, ponieważ nie byłam wychowywana w polskim środowisku, nigdy się nie nauczyłam przekładania um, męskiej, żeńskiej energii w rozmowie, więc ja będę kierowała to nagranie dla kobiet i będę używała żeńskiej energii w swoich słowach. Panowie, proszę zrozumcie mnie w tym, że jest mi bardzo ciężko przekładać językowo i chwilowo damy kobietom tą przestrzeń, żebym ja mogła przemawiać jakby w energii żeńskiej. Ale panowie, wiedzcie, że też was widzę i też jestem bardzo, bardzo wdzięczna, że wy tu ze mną jesteście.
Więc zapraszam Was na ten program. Jest to bardzo intensywny kurs online, ale dostępny w Twoim czasie, w Twoim zakresie. Nie ma żadnego pośpiechu, żeby przez te wszystkie moduły wirtualne przejść w jakimś tempie. Jest to program dostępny dla osób, które uczą się już ze mną terapii masażem łona i idą na swojej ścieżce rozwoju dalej. Może by dojść do pracy z cieniem, może zostać, pozostać przy pracy z traumą, może idą dalej do pracy Yoni Reclamation Therapy. Tutaj na tym programie spotkamy się z psychoterapeutami, ogólnie z, terapeut-, z terapeutami różnego rodzaju. Tutaj mogą być hipnoterapeuci, tutaj mogą być osoby, które pracują w służbie medycznej i chcą poczuć się bardziej gotowi na odpowiadanie ludziom, którzy ujawniają im swoje traumy, swoje emocje z życia. Jeżeli pracujesz z ludźmi, to to jest program dla Ciebie. Jeżeli żyjesz na co dzień z ludźmi, to to jest program dla Ciebie. Jeżeli chcesz grać bardziej potężną rolę w procesowaniu emocji drugiej osoby, która dzieli się sobą, dzieli się swoją traumą, dzieli się swoją prawdą. Jeżeli chcesz być bardziej gotowa na reagowanie na to, to to jest program dla Ciebie. I jestem bardzo wdzięczna, że już się tu znalazłaś, bo znaczy, że już masz tą otwartość w sobie, by chcieć, pragnąć więcej. I jeżeli Ty jesteś gotowa na więcej, to ja jestem gotowa Tobie to więcej dać. Zapraszam Cię w program Przestrzeń. Będziemy budować następne razem.